Ja myślę, że kilka osób z tej edycji i na pewno finalistki, ale też jeszcze parę, parę innych osób. Tak, a kto? No zobaczymy. Trzymam kciuki za Olę Helis, za złoty bilet. Yy, może była trochę za spokojna na program, ale na pewno świat mody ją pokocha.
No ja myślę, że e, najbardziej zdeterminowana osoba mm, i mająca najwięcej predyspozycji, stawiam na Natalię.
Oj, trudno to opisać. Każda edycja wywołuje takie emocje w nas. Wydaje się, że wszystko już wiemy, a tu nagle zaskakuje nas nagle brak prądu na Fashion Week w Afryce. Więc to jest prawdziwie, prawdziwe reality show. I jeżeli chodzi o uczestników, jeżeli chodzi o nas, no bo już jestem wujkiem po raz drugi. Odchowałem jedną ciążę Asi, teraz drugą ciążę Kasi. No wiecie, zobaczymy, co będzie niebawem.
Każda nowa edycja jest e, mocniejsza, jest, jest taka bardziej e, nasycona, bardziej esencjonalna, więc ja zawsze jestem fanem ostatniej edycji.
Bardzo lubię zdjęcia z safari, moją sesję. Uwielbiam efekt, choć bardzo trudno się robiło tę sesję, bo zaczęliśmy w upale, skończyło się mega burzą. I to Klaudia właśnie miała najgorsze warunki. Myślę, że ta edycja była taka po prostu miła. Ci ludzie są coraz bardziej przygotowani. Kiedyś zdarzały się takie świeżaki, które naprawdę kompletnie nie wiedziały, co robią w tym programie. A teraz pewnie to jest sprawa mediów, tego, że jesteśmy na antenie przez wiele lat. Yy, ci ludzie naprawdę są dużo lepiej przygotowani.
Ja zawsze kocham wyjazdy na Fashion Weeki, bo to jest najbardziej emocjonujące. E, Tam są chwile wzruszeń, takiej mocnej prawdy. E, No jest to, jest to zawsze najbardziej wzruszające.